Cześć, nazywam się Darek Kraśnicki, z Wrocławia oczywiście i dzisiaj ciekawe pytanie dotyczące konieczności uczęszczania do poradni leczenia uzależnień, które zadał jeden z tam skierowanych. No i oczywiście nie trzeba tutaj być fizykiem atomowym, żeby domyśleć się, że został tam skierowany za jazdę po alkoholu. Dzień dobry, panie doktorze, mam pytanie. Czy w poradni uzależnień obligatoryjna jest terapia? Jestem przed rozprawą, na której jestem podejrzany o prowadzenie pojazdu pod wpływem alkoholu. No, ja twierdzę inaczej i zamierzam się bronić. Policja skierowała mnie na badania, które wszystkie przeszedłem, tylko mam dostarczyć jeszcze zaświadczenie z medycyny pracy, z wizyty w poradni uzależnień, no i gdzie psychiatra zalecił mi wykład na temat szkodliwości alkoholu. Udałem się do tej poradni, a tam pracownik poradni stwierdził, że muszę się poddać aż 3-miesięcznej terapii. Natomiast pielęgniarka prowadząca w Zakładzie Medycyny Pracy powiedziała mi, że czeka tylko 30 dni na to zaświadczenie. No i teraz, czy to oznacza, że badania, które odbyłem, pójdą po prostu do kosza, prawda? I będę musiał je odbyć jeszcze raz po ewentualnie przegranym procesie. Odpowiadając na to pytanie, no musicie sobie Państwo zdać, że w podobnych sytuacjach pacjent jest w dużo gorszej pozycji w stosunku do poradni. No, prawda jest banalna, to pacjent, to kierowca, któremu zabrano prawo jazdy, potrzebuje zaświadczenia dla psychiatry, a nie odwrotnie. No, szkoda, że lekarz nie określił na piśmie dokładnie, o co mu chodzi, także to byłoby jakąś podstawą do tam jakichś roszczeń wobec tej poradni. No, jakie wyjścia, bo w sumie o to chodzi. Wyjścia według mnie są dwa. No albo odbyć całą tą terapię, czyli najpierw pójść do tej pielęgniarki, czy tam jakiejś innej osoby w WOMP-ie, powiedzieć, że musimy odbyć terapię, odbyć całą terapię, przynieść zaświadczenie, no i sprawę rozwiązać tak. Natomiast no drugie wyjście, poszukać innej poradni, która po prostu tylko wyda zaświadczenie, znaczy, która przeprowadzi z nami ten wykład, no i wyda nam stosowne zaświadczenie. No cóż, na koniec. Jeżeli ktoś przeszedł coś podobnego, właśnie takie Przeszedł takie po prostu takie korowody w tych poradniach, miał jakiś podobny przypadek do siebie, przeszedł coś podobnego, no to po prostu zapraszam do komentarzy tego przypadku tutaj, albo na moim blogu, albo na kanale YouTubie. No, być może jest jakiś inny sposób, o którym nie wiem, a o którym chętnie usłyszę, jak to było rozwiązywane w innych częściach Polski. Także na tym kończę. Zapraszam na swojego bloga jeszcze raz, badania lekarskie kierowców. Bye bye, mówił Wasz Darek Kraśnicki z Wrocławia. Chętnych zapraszam, mała kryptoreklama, do mojej przychodni medycyny pracy Wrocław, ulica Żernicka 215. Jeżeli kogoś interesuje, kod pocztowy 54-514, telefon 601 77 5123. Bye bye, trochę kryptoreklamy. Dziękuję bardzo.